Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Dzisiaj w dosyć nietypowym otoczeniu, ponieważ to nie jest mój pokój, ale mam Wam do pokazania dwie sukienki, które są dosyć długie i stwierdziłam, że kosztem tła przejdę sobie po prostu do drugiego pokoju, żeby pokazać Wam w całości te sukienki, jak najlepiej, żeby to wypadło na filmie, także mam nadzieję, że te tło nie moje <laughs> nie będzie Wam przeszkadzało. No to co, jedziemy z filmem. Dzisiaj mam Wam do pokazania same rzeczy z Shein, będzie 5 ciuchów, natomiast 3 z nich są z sekcji plus size. Także ja Wam powiem, jakie mam ja rozmiary. Ja mam te z mniejszych, z plus size, natomiast chcę, żebyście też miały świadomość tego, że jeżeli coś Wam się spodoba, to co mam na sobie, to jak najbardziej są też większe rozmiary dostępne z tych ciuchów. Także ten film dlatego też ma tytuł plus size, żeby dziewczyny właśnie w rozmiarze plus size trafiły na ten film i wiedziały, że mogą tam trafić również i większe rozmiary. Dodatkowo, jeżeli zainteresuje Was coś z tych ciuchów z plus size, które Wam pokażę, w opisie znajdziecie kod rabatowy na 20% tylko i wyłącznie do sekcji plus size. Dobra, no to może żeby nie przeciągać już tego filmu dłużej, zaczynamy. No i pierwszą rzecz, którą mam na sobie, już mogliście zobaczyć na początku filmu, jest to sukienka. Zaraz zobaczycie ją w całości, ale najpierw chciałabym Wam ją opisać. Ja mam ją w rozmiarze 2XL, jej koszt to $21. Na stronie jest napisane, że jest stworzona z bawełny. Natomiast tutaj na metce, jak się doszukiwałam, gdzie ta metka? Moment, moment. Na metce mamy napisane 95% bawełna i 5% spandex. I powiem Wam, że ja niedawno tak zaczęłam się bardziej interesować troszeczkę materiałami. Czytałam sobie na różnych stronach, jak to wygląda, jak materiały się zachowują, które najlepiej wybierać. I okazało się, że ta moja pogoń za 100% bawełną wcale nie jest taka dobra, co też zobaczycie po tej i po tej następnej sukience, ponieważ 100% bawełny to jest materiał dość sztywny, nierozciągający się i niestety bardzo łatwo gniotący się. Także jednak ten poliester wcale nie jest taki zły. No i teraz możecie mnie zobaczyć w całej okazałości. Jak już wcześniej mogliście zauważyć, sukienka tutaj u góry jest czarna. Tutaj ma taki pas, natomiast tutaj do dołu już jest czerwona w czarne grochy. Ja założyłam czarne rajstopy i baleriny, wybaczcie, wzięłam pierwsze lepsze buty z brzegu, żadnych obcasików nie zakładałam. Sukienka ma bardzo dużo tutaj materiału. Jak możecie zobaczyć, troszkę tam się rozkloszowuje podczas kręcenia. Ja ją lekko przeprasowałam, jak przyszła, ale też nie była jakoś super mocno pognieciona. Jeżeli chodzi o rozmiar, wydaje mi się, że spokojnie mogłam wziąć mniejszy, Bo tutaj, o, żebyście zobaczyli, tutaj spokojnie jeszcze mam sporo materiału, ale wydaje mi się, że też to nie wygląda jakoś tak bardzo źle. Jeżeli chodzi o to, czy mój brzuch jakoś tak się odznacza, to nie za bardzo. Nie wydaje mi się, żeby jakoś super mocno odznaczał się. Natomiast przez to, że tutaj mam dosyć sporo miejsca, ona odstaje, to troszeczkę mnie pogrubia. Wydaje mi się, że spokojnie mogłam wziąć rozmiar mniejszą, choć nie wiem, jak to wtedy by się w ramionach zachowywało, bo jak wiecie, ja mam dosyć spory biceps, no i tutaj to bywa różnie. Natomiast ta sukienka nie ogranicza mi żadnych ruchów. Jest taka dosyć rozciągliwa, przyjemna. Z tyłu mamy zamek. Zapinana jest na zamek. Zamek dałam radę zapiąć sama, więc nie było żadnego problemu. O. Powiem Wam, że ta sukienka naprawdę bardzo mi się podoba. I coś tak czuję, że chyba zainwestuję sobie w jakiś fajny pasek tutaj. I po prostu jak będę miała ją gdzieś założyć, to sobie ją ścisnę troszeczkę paskiem w pasie. Wtedy też ona zrobi się troszeczkę taka bardziej, o, zobaczcie, tutaj taka bardziej jeszcze falbankowata. Bardzo też podoba mi się ten dekolt. Zobaczcie, tutaj jest wykończony takim białym materiałem. Tutaj taki bardziej przycięty. No naprawdę bardzo mi się podoba. No dobra, no to wskakuję w następną sukienkę. No dobra, i mamy następną sukienkę. Ta jest już dużo dłuższa, co za chwilkę zobaczycie. Ta jest w rozmiarze 1XL, ponieważ na Shein, jak wejdziecie w sekcję plus size, tam nie macie XXL, XL i tak dalej, tylko jest 0XL, 1XL i tak dalej. I tutaj też mamy w składzie 100% bawełny i jej koszt to 29 dolarów. Ja zaraz zlokalizuję metkę i Wam powiem, co jest napisane na metce, bo tak dzisiaj zauważyłam, że co innego trochę piszę na metkach i co innego na ciuchach. No tak, i tutaj też mamy 95% bawełny i 5% spandex, tak jak w tamtej sukience. I jak mogliście zauważyć, ja tutaj przez cały czas trzymam pas, bo do tej sukienki jest właśnie dołączony pas. Chciałam tylko, żebyście zobaczyli właśnie, jak ona wygląda bez tego pasa. Natomiast ten pas dodaje całego uroku tej sukience. I słuchajcie, tak wygląda zawiązany pas z kokardą. Na stronie pani ma go tak bardziej na środku. Mi on się podoba tak lekko z boku, jak jest. I jak już dodamy ten pas, to sukienka jest bardziej wytaliowana. Lepiej się marszczy tutaj od spodu. No i zobaczcie sobie, jak ona wygląda w całości. Mamy tutaj mnóstwo materiału. Sukienka jest długa. Nie jestem przekonana, czy to jest długość odpowiednia dla mnie, ale bardzo mi się podoba. Na pewno nie do takich butów, wiadomo. I zobaczcie na to.
O Jezu, aż mi się w głowie zakręciło. Jak ona pięknie się rozkloszowuje, jak się kręcimy w tej sukience. Tą sukienkę już musiałam porządnie wyprasować, bo ona naprawdę mocno pognieciona do mnie przyszła. No i niestety przy takich materiałach podejrzewam, że raczej będzie tak, że po każdym praniu, czy jak nawet będziecie siedzieć dłużej, ona niestety będzie się gniotła. O ile w biuście ta sukienka, jak już możecie same zobaczyć, bo mi tu odstaje, jest dla mnie za duża po prostu. O tyle, jak chcę zrobić tak, to tutaj już czuję, jak mi nitki się napinają i wcześniej jak ją przymierzałam, to kilka mi strzeliło. Także tutaj nie do końca jestem przekonana, jaki w końcu rozmiar powinnam wziąć. Tak wygląda z tyłu. Ma tutaj taki dość marszczony materiał, nie ma żadnego zamka. Ona zameczek ma tu z boku. Tylko i wyłącznie, ale powiem Wam, ja ją zakładałam od góry, nawet tego zamka nie rozpinałam. I w tej sukience mam troszeczkę wrażenie, jakby pogłębiała garba. Ja i tak troszeczkę się garbię, choć nawet jak staram się prostować, to mam wrażenie, że w tej sukience mam troszeczkę pogłębionego garba. Bardzo mi się podobają rękawy. Mamy tutaj właśnie takie mankiety. One już są tak fabrycznie zrobione, że są takie właśnie jakby podwinięte. Tutaj mamy z dwóch stron guziczki, których nie zapinamy w żaden sposób, one tak sobie są. I powiem Wam, sukienka całkiem mi się podoba, tylko mam problem, bo nie mam pojęcia, gdzie bym w niej mogła pójść. Dodatkowo ona ma bardzo gruby materiał i powiem Wam, że teraz jestem w niej chwilę i już jest mi naprawdę mega gorąco. Także chyba następne sukienki, które będę wybierała, to po prostu będę chyba patrzeć <laughs> poliester, bo jednak się okazuje, że ta bawełna wcale nie jest taka idealna. No jest po prostu problematyczna. Ten materiał się gniecie, trzeba się trochę pobawić z tym materiałem, żeby doprowadzić go do jakiegoś wyglądu. Dajcie mi znać, co myślicie, gdzie w takiej sukience można by było pójść, na jaką imprezę. Dawid powiedział, że na pogrzeb. <laughs> I z tych sukienek oczywiście są większe rozmiary niż moje, także dziewczyny plus size, jeżeli jesteście zainteresowane. Ogólnie nawet nie tylko tymi sukienkami, które ja pokazałam, bo powiem Wam szczerze, że ja ostatnio na tą stronę Shein w sekcję plus size wchodzę prawie codziennie i ją odświeżam. Wybieram w opcjach od najnowszych, oni prawie codziennie coś tam dodają. Także ja już tam mam masę rzeczy upatrzonych, nie wiem, czy będą chcieli ze mną kontynuować współpracę, czy nie, ale ja już upatrzyłam sobie tam masę rzeczy, bo po prostu tak mi się podobają. Tam jest jedna taka piękna sukienka, czarna od góry i czerwona na dole, ale taka bardziej poliestrowa. Jak wejdziecie, na pewno ją znajdziecie i ona jest czarno-czerwona tak od dołu. O Jezus, ach, tak mi się spodobała. Jeżeli będą chcieli ze mną kontynuować współpracę, na pewno ją wybiorę i będziecie mogły ją zobaczyć na żywo. Także łapki w górę, I wbijajcie na stronę, obejrzeć, co tam się dzieje. A ja już wskakuję w kolejne rzeczy i z sukienek na razie to by było na tyle. No dobra, i mamy następną rzecz właśnie z sekcji plus size. I jest to ta bluzeczka. Ja ją zamówiłam w rozmiarze 2XL, jej koszt to 17 dolarów i na stronie mamy napisane, że jest to mieszanka bawełny. Natomiast na metce odczytam informację, że jest to 95% poliestru i 5% elastanu. Tak więc chyba zacznę po prostu Wam podawać informacje nie tylko ze strony, ale też z metki. Wcześniej podawałam Wam ze strony. Jakoś tak, nie wiem, nie patrzyłam na te metki. Dzisiaj dopiero tak mnie tknęło, żeby sprawdzić na metkach, czy to się na pewno zgadza. No i niestety okazuje się, że nie. No ale dobra, jeżeli chodzi o samą bluzeczkę, jak możecie zauważyć, mamy tutaj koronkowe rękawy i czarną górę z taką sukienkową, jakby sukienkowym dołem tutaj od biustu. Na gumce tutaj mamy. O, to się tak tutaj mocno rozciąga, to jest na gumce. I tutaj po całej długości idą guziczki. Muszę tak stanąć, żebyście dobrze widziały. O. I jak tylko założyłam tą bluzkę, na początku troszeczkę mnie ta koronka gryzła, ale powiem Wam, ja tą bluzkę mam już na sobie chyba z 5 godzin, bo nagrywałam dla Was filmy dzisiaj w tej bluzce. I powiem Wam, jakoś tak się przyzwyczaiłam i w ogóle przestało mi to przeszkadzać, przestałam na to zwracać uwagę. Bluzka jest niesamowicie wygodna, w ogóle ta gumka mi nie przeszkadza i naprawdę bardzo mi się podoba. Co prawda szkoda, że do wyboru była tylko czarna. No ja bym wzięła chętnie, może nie szarą tym razem, ale granatową albo jakoś ciemną zieloną. No ale też wygląda bardzo ładnie. Moim zdaniem do jeansów czy do leginsów nawet bardzo fajnie będzie wyglądało. A dzięki temu, że ona jest tutaj taka właśnie sukienkowata, falbankowata bardziej, to będzie nawet bardzo dobra dla kobiet w ciąży. Także jeżeli tutaj jakiś brzuszek właśnie czy coś ciążowy, spokojnie można sobie schować, albo panie, które mają faktycznie większy brzuszek i chciałyby go schować, no to też w tej bluzce naprawdę dacie radę. Fajna też jest opcja z tą koronką, bo ja na przykład jestem osobą, która trochę się wstydzi swoich ramion, bo jak to cały czas powtarzam, ja mam jednak ten biceps trochę duży, a w takiej koronce niby jest on widoczny, ale nie do końca. Nie mamy też takiej bluzki, w której nam będzie gorąco, bo jednak to jest tylko koronka, ona nie grzeje, więc spokojnie w jakieś cieplejsze dni, nie mówię, że w upały, ale w jakieś cieplejsze dni też spokojnie można ją założyć i myślę, że wyglądać będzie ok. No nie wiem jak Wam, ale mi się bardzo podoba ta koszulka. No dobra, i ciuchy z sekcji plus size mamy za sobą. Teraz ciuszki z tej sekcji normal size, tak to nazwijmy. I mamy tutaj taki kardigan, on jest w rozmiarze XL, koszt 18 dolarów i napisane na stronie 100% poliester, a na metce 35% poliester i 65% bawełny. No słuchajcie, Jednak na tych stronach piszą troszeczkę co chcą i nie za bardzo mamy się czym sugerować. Ale jeżeli tutaj już mówimy o tym kardiganie, on tutaj z tyłu jest troszeczkę krótszy, natomiast tutaj z przodu jest dłuższy. Mamy takie szlufki, taki kołnierzyk jakby, czy coś w tym stylu. Powiem Wam, on jest na mnie troszeczkę przymały. Powiem Wam, mam problem teraz tak ze zginaniem rąk. No, główny problem jest w tym, że ja mam biceps troszeczkę za duży i jednak, o, dalej już rąk nie pociągnę. Także na mnie on jest jednak troszeczkę przymały. Może jakbym schudła, ale też nie wiem. Dodatkowo ten materiał niestety jest bardzo nieprzyjemny, jest gryzący. Także ewentualnie, jeżeli faktycznie, to na coś nakładać to. Nie na gołą skórę, tak jak ja tutaj mam kawałek gołej skóry, bo nałożyłam to na tą bluzkę z koronką. Tutaj już w tych miejscach mnie gryzie. Jeżeli na przykład jesteście mniejsze niż ja i zamówiłybyście sobie tą XL-kę na przykład, tak żeby nałożyć na jakąś bluzeczkę z długim rękawem, to wtedy faktycznie nie będzie Was gryzło i naprawdę ładnie wygląda ten kardigan. Słuchajcie, bardzo mi się podoba w ogóle tutaj, jak on wygląda. No nie wiem, z wyglądu jak dla mnie bardzo ładnie wygląda ten kardigan, ale niestety no jest dla mnie przymały. No i nawet jeżeli bym chciała już na siłę w niego wejść, to tylko na gołe ciało, a wtedy mnie kuje. No i teraz ostatnia rzecz. Mamy taką bordowo-ciemną bluzkę. Ona jest już bardziej dopasowana dla mnie i powiem Wam, że przy takich cienkich materiałach ja jednak wolę, jak bluzki nie są na mnie aż tak dopasowane, ponieważ tu wszystko się odznacza i guzik od spodni, i gdzie kończą się spodnie. Nie wygląda to apetycznie, że tak powiem. Bluzka jest w rozmiarze XL, kosztuje 13 dolarów i mamy na stronie napisane, że jest to 100% modalu, a na metce jest 65% cotton i 35% poliester. No cóż mogę Wam powiedzieć. No ale dobra, przechodząc do samej bluzeczki, jak możecie zauważyć, ma bardzo głęboki dekolt, bo prawie sięga mi tutaj do stanika. Natomiast mamy tutaj dołączony taki sznureczek, którym możemy to sobie wszystko spiąć. Ten sznurek w ogóle był w opakowaniu osobno, tak więc możecie sobie go całkowicie wyjąć i nie nosić. Ja teraz Wam pokażę, jak to wygląda bez sznurka. O, bez sznurka mamy coś takiego i nie wiem, ja bym najchętniej sobie w sumie tutaj wszyła coś, żeby było takie a la top wystający spod tej bluzki i w ten sposób ją nosiła sobie. Natomiast w ten sposób no niespecjalnie mi się podoba. Ogólnie kolor i materiał jest najprzyjemniejszy ze wszystkich rzeczy, które tutaj Wam dzisiaj pokazuję. Materiał naprawdę jest bardzo przyjemny, gładki, mięciutki i rozciągliwy. Naprawdę materiał bardzo mi się podoba. Natomiast i kolor też jest niesamowity. Natomiast sama bluzka, no tak, Nie do końca. Długość jest spoko. Trochę tyłek mogłabym mieć bardziej zasłonięty. No ale jak mówię, ta bluzka jest trochę za bardzo do mnie dopasowana. Jak są jakieś grubsze materiały, tak jak sweter szary, który Wam pokazywałam z Bonprixa, on był do mnie dopasowany, ale wtedy to wszystko aż tak się nie odcina tutaj. To już wygląda trochę lepiej. Przy takim cienkim materiale, tak jak mówię, no nie wygląda to zbyt korzystnie. Rękawy ma takie nawet długie, akurat taka w miarę długości jak lubię, także generalnie ta bluzeczka no tak nie do końca. Okej, no to to są wszystkie ciuchy, które miałam Wam do pokazania z Shein Plus Size i z Shein Normal Size, tak to nazwijmy. Pamiętajcie, że jeżeli chciałybyście skorzystać z kuponu rabatowego, który znajdziecie w opisie pod moim filmem, jest to 20% aż, czyli fajny kupon. On jest tylko i wyłącznie na sekcję plus size. Dajcie mi znać w komentarzach, jak podobał Wam się dzisiejszy filmik, jak podobały Wam się ciuchy. No i to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.